Strona bez linków do innych podstron to jak ślepa uliczka. Wchodzisz, czytasz i koniec. Nie wiadomo, gdzie iść dalej. A Google nie lubi takich zamkniętych uliczek. O wiele bardziej ceni autostrady informacyjne, czyli logiczne i naturalne połączenia między treściami na Twojej stronie internetowej. Dzięki nim może zrozumieć, jak zbudowana jest Twoja strona i które podstrony są najważniejsze. Przykład, masz blog o klimatyzacji. W artykule o typach urządzeń dodaj link, który przekieruje użytkownika na podstronę, gdzie masz oferty montażu klimatyzacji. Na stronie głównej możesz podlinkować konkretne swoje usługi i zakładki, na których się znajdują. Ale uwaga, nie pisz w miejscu, gdzie wstawiasz link słów w stylu kliknij tutaj, bo to nic nie mówi Google. Lepiej napisać coś w tym stylu. Zobacz naszą ofertę montażu klimatyzacji w Gdyni. Taki link mówi robotom Google'a, tym takim algorytmom, to jest ważna podstrona i ta fraza jest ważna i wzmacnia widoczność tej konkretnej podstrony. Dodatkowa korzyść? Lepiej prowadzisz użytkownika po stronie, dzięki czemu spędza u Ciebie więcej czasu, a to też wpływa pozytywnie na widoczność Google. I pamiętaj, zawsze jak dodajesz nową podstronę na Twojej stronie internetowej, zawsze znajdź miejsce, żeby podlinkować do niej z jakiegoś już istniejącego tekstu. To jak zaproszenie na imprezę. Jeżeli go nikomu nie dasz i nikogo nie poinformujesz, no to w sumie nikt się nie pojawi.